Dzień dobry w kolejnym odcinku. Dzisiaj to będzie po prostu wypowiedzenie się. Yy, mam takie swoje miasto w Minecraft na kreatywie i zrobiłem coś takiego. Jak coś możecie na razie nie zrozumieć, ale tu chodzi, że kurczaki się respią, a później lawa ich zabija, a później robi się z tego kurczaki. Mogę nawet udowodnić, że to działa, a nie, że to jest wstawione po prostu. Tam popycha go. Lawa idzie. Zabija kurczaka. Jest tu kurczak. No, no powiem, że to wygląda mało skomplikowanie <clears throat> na dole. Ale y, trzeba u góry było popracować. Na serio. To nie jest, że dla beki, że zrobiłem dla beki tyle tego. Tylko to trzeba było, bo to trzeba było obliczyć ile czasu. I żeby to w dobrym, odpowiednim czasie to spadło i szybko się zamknęło w odpowiednim czasie, kiedy kurczak się zrespi. I, i teraz, i teraz, teraz ciągle w odpowiednim czasie wylewa się lawa, kiedy on się respił. I to nie było takie łatwe. I wiecie, to spycha tego, to bije kurczaka, to bije kurczaka, więc pójdę sobie odebrać. I tak się na razie prezentuje to miejsce, może polepszę, choć bardzo wątpię. Możliwe, że zrobię drugie, ale tyle pracy na tym było, więc wątpię, że zrobię drugie, bo to jeszcze więcej pracy. Ale może. Tylko zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a może zrobię. Napiszcie w komentarzu, co mogę jeszcze zrobić. Jeszcze zrobię farmę bambusów tutaj. No na razie tak się prezentuje. A w ogóle jak nie wiecie, dlaczego nie mogę po prostu zrobić lawy, która klikam guzikiem i się otwiera i na kurczaka. Dlaczego tyle mechanizmu jest, to dlatego, że to będzie nieskończone. Czyli to będzie respić, a to ciągle będzie robić kurczaki. Więc dlatego to takie jest skomplikowane, a nie, że klikasz i yy, musisz tam przyciągać kurczaki. No to pa!